Początki naszej agencji sięgają czasów, gdy korzystanie z internetu wiązało się z blokowaniem linii telefonicznej, a nagrody marketingowe zgarniały projekty, które angażowały użytkowników drogą es em esową. Kadra założycielska i menadżerska Veneo z mediami i reklamą związana jest od końca lat dziewięćdziesiątych. Budowała początki komercyjnego internetu w Polsce oraz kreowała politykę i standardy polskiego rynku internetowego.
Było dla nas jasne, że internet stanie się znaczącym medium i stopniowo będzie wypierał prasę, radio i telewizję, a za zmianą konsumpcji mediów będą podążać firmy. Bo firmy powinny być tam, gdzie są konsumenci. A my chcieliśmy pomagać firmom wykorzystywać internet do rozwoju biznesów, dlatego powstaliśmy. W maju dwa tysiące czwartego roku Polska dołączyła do Unii Europejskiej, a miesiąc później założona została nasza agencja.
Od początku postawiliśmy na kompleksową obsługę firm w digitalu. Dlatego posiadamy i adresujemy wiele obszarów kompetencyjnych. Przez dwadzieścia lat zrealizowaliśmy wiele dobrych projektów o różnym charakterze. Liczymy je w setkach.
Dobrze pamiętam pierwszego klienta. To była grupa Nowy Styl, producent krzeseł. Wykonaliśmy dla ich spółek serwisy W W W. Pierwsze projekty i pierwsza nagroda Webstar Festival w dwa tysiące szóstym roku. Wyróżnienie za kreację wizerunku marki i firm grupy Nowy Styl w kraju i za granicą. Myślę, że już wtedy przyświecało nam Creativity First.
W myśl rodzącej się wówczas zasady, że jeśli czegoś nie ma w internecie, to znaczy, że nie istnieje, każda firma potrzebowała witryny internetowej. Stworzyliśmy ich wiele, od prostych po bardzo skomplikowane i zaawansowane technologicznie, w tym dla największych spółek mediowych w Polsce: T V N, Onet, Interia, Wirtualna Polska, Agora, T V P czy Nasza Klasa. W gronie klientów znaleźli się też Metro Londyn, LuxMed, Nikon, Holenderskie Siły Zbrojne, B G K, Raiffeisen Bank, U M C S, siedem R, Prymat z doradcą smaku czy Porta. Każdy projekt wymagał kompetencji z obszaru U X, U I, design oraz I T. Od początku posiadaliśmy i rozwijaliśmy własne technologie internetowe. Nasza autorska internetowa platforma portalowa T V N Graal, stanowiąca całe środowisko internetowe T V N, to projekt wręcz spektakularny. Osadzona w zaprojektowanym przez nas skomplikowanym środowisku sieciowym na ponad dwustu fizycznych serwerach.
W dwa tysiące dziesiątym roku, w miesiąc po uruchomieniu, wykonany przez nas Kontakt dwadzieścia cztery T V N został uznany przez magazyn Brief za najlepszy projekt komunikacji marketingowej dwa tysiące dziesiątego roku. Była to pierwsza w Polsce platforma internetowa typu User Generated Content. Od początku też staraliśmy się łączyć światy online i offline. Organizujemy loterie promocyjne, konkursy konsumenckie i akcje specjalne, angażując tysiące, a nawet miliony użytkowników. Tak też było w przypadku marek Góralki, Lody Koral, Piwniczanka, Doppelherz, Iwoniczanka, Paklan, Avanti, Agora i Mastercard czy Konspol. Rozwój internetu i technologii przyniósł smartfony i social media. Komunikację interaktywną z użytkownikami zaczynaliśmy od platformy Golden Line. Potem przyszły czasy Facebooka, Instagrama, LinkedIna, Pinteresta, Snapchata i wreszcie TikToka. Tak pojawiła się druga zasada: jeśli nie ma cię na Facebooku, to nie istniejesz. W świat mediów społecznościowych wprowadziliśmy wiele marek. Wśród nich znane brandy F M C G, Beauty czy Home and Decor, a także z segmentu B dwa B. Jednym z pierwszych naszych klientów obsługiwanym w social media był Walwex i Polski Hydraulik. Social media przyniosły influencerów. Za nimi zaczęli podążać internauci. Influencer marketing został włączony w spektrum możliwych form i kanałów promocji. Zbiegło się to w czasie, gdy w młodszych grupach wiekowych internet de facto wyparł już inne media. W Veneo dbaliśmy o to, by marki naszych klientów promowali idealnie dobrani twórcy i liderzy opinii. Przekonały się o tym Lody Koral, Sławinex, Doppelherz, Amaderm, Cynkokrem czy Golden Rose. Niejednokrotnie podjęliśmy wyzwanie launchu produktu i marki, udowadniając, że robimy to z głową. Każdy wymagał kreatywnego podejścia i zaprojektowania komunikacji marketingowej. W marketingu digitalowym trzeba ciągle podążać za zmianą. Zmiany jak w soczewce widać w designie, w tym w brandingu. Opracowaliśmy systemy identyfikacji wizualnej dla wielu marek. Gadu Gadu, Bankier, Wisła Kraków, Nature Queen, Ogródek Dziadunia, K C M Clinic, Adam Baron, Sipeco, Rosetta Gaming, Odkryj Kraków, M C K B czy Politechnika Krakowska. Na sto piętnastolecie klubu piłkarskiego Wisła Kraków zaprojektowaliśmy koszulki jubileuszowe.
Staramy się być wierni filozofii, że kreacja powinna pracować na strategii marki, bo tylko przy takim założeniu ma szansę zrealizować zakładane pozycjonowanie. Pozwala to zachować spójność komunikacji. To spójność wizualna niosąca jakiś przekaz jest wyznacznikiem tego, czy dana kreacja jest dobra czy zła, a nie subiektywne odczucie estetyczne.
Od pewnego momentu w digitalu dominują treści wideo. Są formą chętnie konsumowaną przez użytkowników i wspieraną przez algorytmy social media. Podążamy za trendami, tworząc multimedia i wideo narracje dla wielu marek. Paklan, Lody Koral, Piwniczanka, Fischer Polska, Iwoniczanka, Doppelherz, Bayer, Elanco czy Muzeum Historyczne Miasta Krakowa.
Marketing to komunikacja, słowem i obrazem. Na przestrzeni lat E P R ewoluował w content marketing. Aby słowo miało właściwą moc, niezbędni są content designerzy. Nasze wysokie kompetencje w tym zakresie zdecydowały o sukcesie projektów content marketingowych chociażby dla takich marek jak Doppelherz, K C M Clinic, Golden Rose, Elanco, Adam Baron czy Nikon.
Działania marketingowe nie miałyby większego sensu, gdyby nie przekładały się na wymierne efekty biznesowe, pośrednio lub bezpośrednio. Dlatego niemal od początku budowaliśmy kompetencje w performance marketingu. Realizujemy je poprzez naszą dywizję Veneo Performance. To wysoka specjalizacja w zakresie S E O, S X O, kampanii Google Ads, Social Media Ads i analityki internetowej.
Na początku skuteczne S E O było stosunkowo łatwe. Z czasem stawało się coraz trudniejsze. Dlatego szukaliśmy taktyk, które pozwalałyby nam uzyskiwać wysoką skuteczność w zakresie pozycjonowania. Rozszerzyliśmy klasyczne S E O U X, content marketing oraz analitykę internetową. Nową usługę nazwaliśmy S X O. Szeroko opisaliśmy jej istotę, w tym między innymi w ramach definicji w Wikipedii. Dziś tym pojęciem posługuje się cała branża.
Veneo Performance posiada cenne doświadczenia ze współpracy z firmami wielu branż, w tym e-commerce, na przykład B A S F, Brubeck, W P W Invest, Porta, Umbro, Doppelherz, Multigastro, Magmac, Kina Helios, Bayer, Elanco, Active Lab, Barwa, Belpol. Przy tworzeniu strategii performance marketingowych korzystamy z własnego zaplecza strategiczno-kreatywnego. To unikalne w świecie agencji, że pod jednym dachem zgromadziliśmy kompetencje komunikacyjno-kreatywne oraz performance'owe.
Narzędzia, technologie i platformy internetowe to tylko narzędzia i techniki. Trzeba je dobrze znać, trzeba być z nimi na bieżąco, trzeba się nimi umiejętnie posługiwać, ale to nie one robią prawdziwą różnicę, ani nie budżet mediowy. Prawdziwą różnicę robi to, czy wiesz, co i dlaczego chcesz komunikować swoim klientom i czy właśnie na to przeznaczasz budżet mediowy, na przykład w postaci płatnych adsów. To wymaga włączenia kreacji do marketingu efektywnościowego. Chodzi o to, żeby trwale zwiększać efektywność biznesu, a nie tylko pojedynczych kampanii.
Dlatego robimy to funkcjonalnie. Prowadzimy działania performance z uwzględnieniem istoty komunikacji wyznaczonej przez strategię marki. Uwzględniamy to w kreacjach reklamowych, treściach, obrazach, wideo. To podejście to nasza autorska formuła performance funkcjonalny.
Wiemy, że bezduszne dane nie kupują. Kupują ludzie. To ważne, by wiedzieć, dlaczego mieliby kupować od ciebie, a nie od konkurencji. Pomagamy firmom to określić. Opracowujemy strategie komunikacyjne i kreatywne dla marek. Dobrze zaprojektowana komunikacja i jej profesjonalna egzekucja przynosi trwały wzrost biznesu. Tę naszą autorską filozofię działania nazwaliśmy D M F – Digitalowy Marketing Funkcjonalny.
Wiemy, że w marketingu tak naprawdę nie tyle chodzi o przyciągnięcie uwagi, ale o uwolnienie wyobraźni klientów. Nie walczymy na produkty, walczymy na percepcję klientów na temat twojej marki i produktów, które za nią stoją. To jakie miejsce w głowach klientów ona zajmuje i czy jakiekolwiek. Bez wyznaczonego pozycjonowania, bez kierunku komunikacji i bez szeroko rozumianej promocji w dzisiejszych czasach niewiele osiągniesz. Nie zbudujesz silnej marki. A to właśnie siła marki jest najlepszym predyktorem osiągania dobrych wyników finansowych. Bez zasobów finansowych nic nie zbudujesz, to oczywiste. Ale praca tylko i wyłącznie na i dla bezdusznych danych nie jest najlepszym rozwiązaniem. Bezduszne dane po prostu nie kupują. Kupują ludzie, kierując się emocjami. Emocje istnieją i rządzą naszym życiem, czy nam się to podoba, czy nie. My ludzie przeżywamy i interpretujemy nasze życie przez pryzmat emocji. Emocje są bardziej podstawowe i pierwotne niż procesy kognitywne.
W modelu D M F, tworząc dowolny koncept kampanii digitalowej, działamy w granicach ram wyznaczonych przez markę. Przykłady takich kampanii? Kampania sprzedażowo-marketingowa osiedla Ozon, w efekcie której sprzedały się dwadzieścia dwa bloki mieszkalne. Kampania edukacyjna dla marki Bayer, Elanco, poświęcona tematyce profilaktyki czworonogów przed kleszczami. Kampania dla marki Doppelherz promująca rozmaite suplementy diety, w tym jedną nowość przy udziale Roberta Korzeniowskiego. Kampania dla Piątnicy promująca mleko ze smakiem. Liczne kampanie dla marki Lody Koral, w tym launch absolutnego hitu, czyli lodów Koral Ekipa, za które otrzymaliśmy srebrne Effie dwa tysiące dwadzieścia dwa w kategorii Social Media Driven oraz trzy nagrody w prestiżowym konkursie Mix Awards dwa tysiące dwadzieścia jeden. Srebro w kategorii Online Marketing with Influencer, srebro w kategorii Launch, wyróżnienie w kategorii Best Use of Social Media. Pomagamy firmom w transformacji ich biznesów na wyższy poziom. Patrzymy, jak ich biznesy rosną. Jesteśmy w tle. W centrum jest marka. Marka i biznes naszego klienta. Digitalowy marketing funkcjonalny. I dzieje się magia.